Udrażnianie głowicy Brother MFC J3930. Głowica jest zaparkowana, żeby nam wyjechała. Dajemy kopiuj. Bez różnicy, czy czarny, czy kolor, kopiuj. Usłyszymy, że głowica wyjeżdża. Wyjmujemy zasilanie z tyłu drukarki. Podnosimy klapę. Głowica się zwolniła. Szykujemy kawałek ręcznika. Kładziemy tutaj, może zobaczymy. I najeżdżamy sobie głowicą na ten papier. OK. Otwieramy miejsce na tuszę. Wyjmujemy po kolei tuszę. Bierzemy zestaw do udrażniania, który można zakupić w naszym sklepie. Link będzie pod filmem. Z zestawu wyjmujemy żółtą końcówkę, wężyk, nabieramy płynu, który też jest w zestawie i zakładamy na poszczególne dysze. Chcemy czyścić, mamy niedrożny czarny, czyścimy tylko czarny. Jak są wszystkie niedrożne, czyścimy tylko te kanały, które są niedrożne. My tu mamy tylko czarny, więc pokażemy, jak to robi czarny. Tutaj mamy czarny, żółty, niebieski. Tak jak są kolory, pod spodem są poszczególne cele do kolorów. Założony wężyk trzyma się, wchodzi bardzo prosto, wskakuje i przeciskamy płyn. Przeciskamy płynu około pół centymetra wystarczy. Widzimy, że strzykawka, płyn przechodzi, czyli jest wszystko ok. Zdejmujemy z kanału, tak jak mówię, jeżeli jest potrzeba czyszczenia wszystkich, czyścimy wszystkie. Ważna rzecz, wciskamy tyle płynu, żeby nie popchnąć powietrza. Zawsze musi zostać płynu w strzykawce. Następnie zakładamy tuszę. Jak jest tam troszeczkę będzie mokre, gdzieś może się zdarzyć, że gdzieś troszkę płynu, to sobie ręcznikiem trzeba odsączyć, wysuszyć. Zdejmujemy głowicę. Widzimy, że płyn wypłynął nam do ręcznika. Jak tutaj nam się gdzieś troszeczkę tam gdzieś tego płynu zostawi, trzeba sobie to odsuszyć. Zamykamy. Włączamy zasilanie drukarki. Trzeba odczekać powiedzmy jakieś pół godzinki. Włączamy zasilanie i dajemy czyszczenie głowicy. Po wyczyszczeniu głowicy robimy sobie wydruk próbny. Powinno być już wszystko ok. Dziękuję.